pięć minut do zdrowia na piątkę to podcast, w którym jako trener specjalizujący się w pracy z osobami po kontuzjach dostarczam najważniejsze informacje dotyczące rehabilitacji i ćwiczeń. W ciągu zaledwie pięciu minut dowiesz się, jak radzić sobie z bólem, urazami i problemami zdrowotnymi, aby wrócić do pełnej sprawności. Zaczynajmy! Trapi cię gorączka, jakaś infekcja, zastanawiasz się, czy robić trening? Pewnie każdy z nas miał kiedyś takie pytanie, szczególnie kiedy wytrwale dążymy do celu i idzie nam bardzo dobrze i nagle pojawia się ta infekcja. Skąd ona się może brać? Jak? Czy zrobić ten trening? Czy jednak nie? Odpowiem w tym odcinku. Infekcje często są losowe, pojawiają się, mamy tak zwane okresy grypowe, jesień, wiosna i ona się po prostu może przytrafić. Jednak jeżeli ciężko trenujesz, przy okazji na przykład redukujesz masę ciała, to jest coś, co obniża jakby odporność naszego organizmu. Bo to jest stres, który oprócz tego codziennego obniża, daje nam, zabiera nam bateryjkę, czyli nie jesteśmy w stu procentach naładowani, gotowi walczyć z tymi wszystkimi złymi zarazkami. W długim terminie aktywność fizyczna wspiera naszą odporność, ale jeżeli my ostro trenujemy, ciśniemy, bo za miesiąc mamy zawody albo został nam miesiąc do wesela czy czegoś tam innego, no to dajemy sobie troszkę do pieca i nasz organizm jest osłabiony. I wtedy jesteśmy bardziej podatni, odsłaniamy naszą twardą gardę i wtedy nasze wirusy mogą nas zaatakować i doprowadzić do infekcji. Wtedy jest nam przykro, czujemy się słabo, mamy katar, kichamy, e, boli nas gardło. No i co, co wtedy? Trenować, nie trenować? Moje podejście jest takie, że jeżeli jest to delikatny katar, który nie przeszkadza ci w niczym i jest totalnie luz, weź sobie jakąś tam tabletkę, jeżeli potrzebujesz, psiknij sobie do nosa i trenuj. Jeżeli czujesz, że już pojawia się gorączka albo czujesz się już całkowicie obolały i no, czujesz, że nie da się nic zrobić, no to odpuść ten trening, daj sobie luz, jeden, dwa dni luzu i być może za, po tym czasie będziesz mógł sobie wejść spokojnie na jakiś delikatny rozruch. Tak samo w poprzednim przypadku to, że już się czujesz delikatnie chory, nie zezwala ci na to, żeby się dalej dojeżdżać. Daj sobie chwilkę też luzu i nie daj się, żeby ta choroba rozhulała się w twoim organizmie. Jednak jeżeli czujesz, że już masz gorączkę, że ciężko ci wstać, to ten trening jest totalnie bez sensu. Po pierwsze, może doprowadzić do bardzo słabych, bo bar-, może doprowadzić do bardzo słabych konsekwencji, takich jak zapalenia mięśnia sercowego, czego na pewno byś nie chciał, więc trenowanie w infekcji w tym przypadku jest totalnie bez sensu. Przy okazji, ten trening nie da ci żadnych pozytywnych adaptacji, bo zrobisz go bardzo delikatnie, tylko się dobijesz i jeszcze ciężej będzie twojemu organizmowi sobie poradzić, bo on musi walczyć z infekcją, jak i musi walczyć teraz z tym zmęczeniem treningowym, jakie mu zafundowałeś. Więc w tej trzeciej opcji po prostu połóż się, odpocznij, zrób jakieś delikatne rzeczy, porozciągaj się w domu, idź na spacer i daj organizmowi czas walczyć, wspieraj go różnymi lekami, jeżeli potrzebujesz. Jeżeli infekcja się coraz bardziej rozkręca, no to idź do lekarza, niech ci przypisze jakieś leki i daj sobie tydzień, dwa i wróć do, do boju. Jednak żeby w przyszłości spróbować uniknąć tych nieprzyjemnych konsekwencji w postaci przeziębienia, żeby nas nie zatrzymało, nie trenuj tak ostro od samego początku. Jeżeli czujesz, że już jest troszkę za ciężko, to być może warto zrobić delikatny krok wstecz i przewidywać pewne rzeczy, niż cisnąć, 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 aż dostaniemy ścianę i będziemy się musieli zatrzymać mimowolnie, a tego nikt nie chce, bo to wybija z rytmu, a potem ciężko do niego wrócić, szczególnie jeżeli jeszcze nie masz wyrobionych nawyków i aktywność fizyczna, zdrowe żywienie to nie jest twój styl życia, tylko jesteś w etapie zmiany. Więc podsumowując, jeżeli chcesz trenować w, w przeziębieniu, to jeżeli ono jest delikatne, jakiś tam delikatny katar, kaszel minimalny, spróbuj, ale z rozwagą. Jeżeli pojawia się gorączka, duże bóle mięśniowe, osłabienie ogólne, czuję, że najchętniej byś nie wstał z łóżka, no to to organizm ci dobrze podpowiada, po prostu leż i odpocznij, weź sobie leki i tyle. Na przyszłość nie trenuj tak ciężko, a jeżeli ta infekcja się przeplątała mimowolnie, no to nic, takie jest życie i czasami tak po prostu jest i nic z tym nie zrobimy. To tyle ode mnie. Widzimy się w następnym odcinku.